Cześć misiaczki. Właśnie przyszedł do mnie kurier. Patrzcie, co mi przyniósł. Jakie to maleństwo jest. Co oni to? O, przyszła żona pewnie.
Cześć!
Film nagrywam.
Przyszła paczka dla mnie?
A to dla ciebie miało przyjść?
No! O, jest! Super!
Ale jak to dla ciebie?
No, dla mnie. Nie tylko mężczyźni będą jeździć na hulajnogach. Teraz trzeba wypromować jazdę na hulajnogach u kobiet. Bo was jest ponad 90%. I teraz, drodzy panowie, to jest film chyba dla waszych pań i partnerek.
Czyli co, dostałaś hulajnogę od Motusa, żeby ją przetestować?
Tak.
To czegoś nic nie mówiła. Znowu będzie, że skradłaś show.
Słuchaj, no to kolejna miała być niespodzianka.
Moi drodzy, widzicie, jak życie potrafi zaskakiwać? No cóż, moja pani misiowa będzie testować hulajnogę Motus 8S5, 8,5 Pro Light Pro.
8,5 Lite Pro. Tak, bo mi zależało przede wszystkim na lekkiej hulajnodze. To był taki mój warunek.
No tak, 17 kilo. Nie to co Pro <laughs> GT 35. Połowa z tego.
A jak się będzie sprawować, no to już wyjdzie w praniu. Ale to już przy następnym filmiku.
No dobra, moi drodzy misiaczki, wyciągamy to. Nie będziemy was zanudzać, jak to w środku wygląda. Jest to straszne maleństwo. Jak wyciągniemy, porównamy to do GT. Jak to wygląda w porównaniu do GT. Tak z ciekawości. I chyba nie.
Pewnie jakaś pierwsza nasza wspólna jazda. Ty na GT, a ja na 8,5 Lite Pro.
8,5. No nic, no dobra, zobaczymy.
Pytanie, kto będzie szybszy.
<laughs>
Pozdrawiamy i do zobaczenia.
Ciao! Do następnego razu. Buongiorno misiaczki, buongiorno, witam was serdecznie. Piękny dzisiaj dzień jest, majówkę rozpoczęliśmy. W treści filmu już wiecie, że pani misiowa dostała ten sprzęt na testy. Pani misiowa, opowiadaj.
Cześć misiaczki, witam Was bardzo serdecznie.
Dziękuję Motusowi na samym początku za wysłanie tej hulajnogi do testów. Hulajnoga po co mi jest potrzebna? Po to, żeby na co dzień dojeżdżać do mojej pracy. A ponieważ pracę mam w centrum miasta, więc samochód całkowicie odpada. I to już nie mówię o wysokich cenach paliwa, ale o tym, że w centrum miasta niestety ciężko jest zaparkować. Dlatego wybrałam, jeszcze nie wybrałam. Chciałam dopiero, tak, chciałam sprawdzić po prostu, jak się będzie jeździło na hulajnodze.
Testujemy.
Pierwszy taki mój warunek był, aby hulajnoga była lekka. Ta waży 17 kg.
Tak jesteśmy przy specyfikacji, to jeszcze dodam koła przód i tył 8,5 cala, z tyłu koło pełne, z przodu koło pompowane. Silnik mamy 350 W, bateria jest 36 V i 10,4 ampera. 17 kg wagi, prędkość maksymalna według specyfikacji 35 na godzinę. Dystans maksymalny według producenta 30 km. Do pracy ty masz około niecałych 3 km.
Tak, 2,5 km jakieś.
No i moi drodzy, jako że to centrum miasta jest, więc czas dojazdu samochodem jest długi, bo korki, poza tym miejsce parkowania nie ma albo płatne. Do tego komunikacja miejska.
No, komunikacja miejska pewnie w dni deszczowe, tak, bo pozostaje. Ale jeżeli jest ładnie, to jak najbardziej hulajnogą, tym bardziej, że dojazd do pracy jest po wspaniałej ścieżce rowerowej.
Tak, moi drodzy, widzicie w tle GT stoi, dalej testuje. Nie wiem, jak szybko ten materiał wyląduje w sieci. Co jeszcze? Aha, kierownica. Składana kierownica, manetki, tak jak pamiętacie w moim modelu Pro 10, odkręcają się.
Odkręcają się, to jest właśnie ten minus. No niestety, po dłuższej jeździe, po jakiejś troszeczkę wyboistej drodze, już ta kierownica się luzuje, manetki się odkręcają. No ale to jest jak na razie jedyny minus. Jeżeli ktoś chciałby tego Motusa, a jeździ po górkach, no to niestety, ale no nie ma takiej <laughs> mocy, żeby na wysokie górki wyjechać.
No cóż, tutaj nie powiemy Wam żadnych danymi, nie sypniemy, bo po prostu nie mamy żadnych danych, bo trzeba było być już tutaj powiedzieć o Twojej wadze, o
O,
procentowym wzniesieniu, ale no fakt faktem, ale byliśmy na dużych górkach, no nie oszukujmy się, to były duże górki.
Dokładnie. Tak. No jeszcze pokażemy pewnie, że bardzo łatwo się składa.
Pamiętacie, gdzieś w Pro 10 nogą składało się, tutaj natomiast składamy ręką. Czekaj, tylko nóżkę trzeba złożyć najpierw, bo złamiemy nóżkę.
O, w ten sposób. I tak zwany klik, że hulajnoga jest złożona. Ten sam klik usłyszymy, jak ją rozłożymy. Też dociskamy. O, bardzo prosto. I słyszymy tak zwany klik.
I mamy kliknięcie, jednak nigdy nie zaszkodzi popatrzeć organoleptycznie, czy tutaj wszystko jest w porządku, czy się nic nie stało. Ostatnio często się zdarza, że coś się kierownica składa podczas jazdy. Osobiście, moim zdaniem, nigdy mi się to nie przytrafiło, nigdy się nie spotkałem. Jeżeli komuś się tak stało, moim zdaniem skromnym, może się mylę, ale to była wina użytkownika, tylko i wyłącznie nie kliknęło i nie dobrze wskoczyło.
Ale...
Oczywiście ostatnio się zdarzyło z jedną firmą, gdzie tutaj było dużo uszczerbanych, nie będziemy nazwy wskazywać, bo o konkurencji mówi się dobrze albo wcale.
No i co jeszcze mogę powiedzieć ze swojej strony? Drodzy panowie, bo pewnie większość z Was ogląda ten filmik, zapraszam Wasze partnerki, aby oglądnęły i akurat panie, przesiądźmy się na tego typu sprzęt.
No, moi drodzy, promujmy ekomobilność i nie płaćmy krocie za benzynę, wiadomo komu. I jeżeli to tylko jest możliwe, siadajmy na komunikację miejską albo na hulajnogi elektrycznej. Szczególnie, że ktoś wyliczał, że koszt przejechania 100 km na sprzęcie takim właśnie, niekoniecznie tym, ale może być i tym, to są koszty od 20 groszy za 100 km do złotówki. Takie były wyliczenia. Oczywiście zbyt dużo zmiennych tutaj jest, żeby o tym opowiedzieć. Tu jeszcze zapomniałem nadmienić, mamy hamulec bębnowy 350 W, już mówiłem, no i podwójna amortyzacja z tyłu i jeden amortyzator z przodu. Coś mamy jeszcze do powiedzenia? Coś o czymś zapomnieliśmy? Zapomnieliśmy prosić o suby. Was to nic nie kosztuje, a nam to pozwoli się wspólnie rozwijać kanał i siebie
I testować też inne.
i inne hulajnogi, bo tylko dzięki temu, że jest dużo subskrypcji, będziemy dostawać hulajnogi do testów i Wam się im opowiadać. Więc teraz nie tylko męski, porządny sprzęt, ale i też dla kobiet czy dla osób lekkich, którzy szukają lekkiego sprzętu Do codziennej
Jazdy lub rekreacyjnie.
lub rekreacyjnie
Nawet ze swoim partnerem.
wyskoczyć na przejażdżkę i się bryknąć. Pozdrawiamy serdecznie wszystkich.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Do następnego razu. A teraz jeszcze zobaczę, jaki tutaj jest. Możemy jeszcze na takim sprzęcie oczywiście dojeżdżać. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa!